Hejka. Rozwiążemy sobie takie równanie trygonometryczne. Sinus siedem x minus cosinus trzy x plus sinus x równa się zero. Chcielibyśmy prawdopodobnie dwa z tych trzech wyrażeń, które mamy po lewej stronie, połączyć ze sobą właśnie ze wzoru na sumę albo różnicę sinusów albo kosinusów. I tutaj akurat będzie to dość oczywiste, które funkcje ze sobą połączymy, no bo mamy dwa sinusy i jeden kosinus. Więc aż się prosi, aby te dwa sinusy ze sobą połączyć. Ale gdybyśmy tutaj zamiast kosinusa mieli sinusa, to my i tak byśmy połączyli te dwa skrajne wyrażenia. I teraz z czego to wynika? Mm, mając takie równanie, w którym pojawiają się trzy różne argumenty, my chcielibyśmy tak ze sobą połączyć pewne dwie z tych funkcji, aby ten trzeci argument dostać właśnie w wyniku no, jednego z czterech wzorów, znaczy z czterech wzorów tego typu, który tutaj wkleiłem. Czyli te dwa kąty, które my będziemy ze sobą łączyć, chcemy, aby one nam dały trzeci kąt właśnie w wyniku średniej arytmetycznej albo różnicy tych kątów podzielonej na dwa. No i u nas tak będzie. Nawet jeżeli tutaj byłby sinus trzech xów, to zauważmy, że co prawda trzy x nie jest średnią arytmetyczną siedmiu xów i x, bo nią byłby oczywiście cztery x, ale tutaj dostaniemy sześć x na dwa, czyli trzy x. Czyli w większości przypadków tak naprawdę będziemy ze sobą łączyli największy i najmniejszy z argumentów. Wtedy jest największa szansa, że ten trzeci dostaniemy. Czyli łączymy te dwa sinusy zgodnie z tym wzorem. To będzie dwa sinus. No to siedem x plus x to jest osiem x na dwa, cztery x. I kosinus różnicy, czyli sześć x na dwa, czyli trzy x. Dobra, no to przy obydwu wyrażeniach mamy kosinus trzech xów, więc wyciągamy go przed nawias. W nawiasie zostaje nam dwa sinus cztery x minus jeden i to ma być równe zero. No i mamy iloczyn dwóch liczb równy zero, czyli albo kosinus trzech xów to zero, albo sinus czterech xów to jedna druga. No i teraz odczytujemy z wykresu. Kiedy kosinus jest zerem? Tutaj zwrócę uwagę na jedną rzecz. Mamy odczytać rozwiązania z przedziału, ale naszymi argumentami nie jest sam x, tylko mamy trzy x i cztery x. Wtedy, mimo że mamy odczytać rozwiązania z przedziału, najpierw musimy odczytać rozwiązania ogólne, czyli właśnie te rozwiązania z k pi. No to tak, kosinus nam się zeruje dla argumentów w postaci pi drugich plus k pi, oczywiście przy założeniu, że k jest całkowite.
Jeżeli chodzi o sinusa równego jedna druga, no to rysujemy prostą na poziomie jednej drugiej. Tutaj mamy wartość jedna druga, to z tabelki wiemy dla pi szóstych i z symetrii wiemy, że tu będzie pięć szóstych pi, no bo od pi się cofamy o pi szóstych. Mamy zatem albo cztery x równe i odczytujemy rozwiązanie plus to, co ile się powtarzają. Widzimy, że kolejne będzie dopiero tutaj, czyli powtarzają się co dwa k pi. I druga opcja jest taka, że to będzie pięć szóstych pi plus dwa k pi. No i każde z tych równań dzielimy przez trzy albo przez cztery, co daje nam rozwiązania postaci pi szóstych plus. I tutaj mógłbym zapisać k pi trzecich, ale ja bym chciał mieć wspólny mianownik razem z tym ułamkiem, więc zapiszę dwa k pi przez sześć. I tak samo tutaj będziemy mieli pi dwudzieste czwarte. No i tutaj po podzieleniu przez cztery mielibyśmy k pi drugich, więc jeżeli chcę do dwudziestu czterech sprowadzić, to muszę dwanaście k pi mieć w liczniku. Tutaj analogicznie będziemy mieli pięć szóstych, e, przepraszam, pięć dwudziestych czwartych pi i też plus dwanaście k pi przez dwadzieścia cztery. No i teraz zastanawiamy się, jakie liczby musimy podstawić pod k, oczywiście całkowite, aby rozwiązania w tych trzech postaciach zmieściły się w naszym przedziale od zera do pi. No to zaczynamy od tego rozwiązania. Oczywiście jak za k wstawię zero, mam pi szóstych. Ujemnych liczb nie ma sensu podstawiać, bo wylądujemy na minusie. Jak podstawimy jedynkę za k, to mamy pi szóstych i dwie, dwa pi przez sześć, czyli dostaniemy trzy szóste pi, czyli pi drugich, dlatego chciałem mieć wspólny mianownik, żeby wygodnie mi się dodawało. Dla dwójki mam pi szóstych i cztery pi szóstych, czyli pięć szóstych pi. Dla trójki tutaj już dostaniemy plus pi, więc będziemy na pewno poza przedziałem zero pi. No to teraz tutaj, jak podstawię zero, mam pi dwunastych, ujemnych znowu nie ma sensu podstawiać. Jak podstawimy jedynkę, będzie trzynaście, e, tu oczywiście nie dwunastych, dwudziestych czwartych powinno być. Dla jedynki mamy trzynaście dwudziestych czwartych pi i znowu dla dwójki będziemy poza przedziałem i jeszcze tutaj dla zera mamy pięć dwudziestych czwartych pi e, i dla k równego jeden dostaniemy siedemnaście dwudziestych czwartych pi. Zadanie, które na maturze co kilka lat się trafia, więc warto, warto zwrócić na nie uwagę. Jeżeli chodzi o ten materiał, to tyle. Zapraszam do komentarzy.